Witam wszystkich kibiców toruńskiego Speedwaya. Słuchajcie, w najbliższą niedzielę rozpoczynamy walkę w ramach playoffów. Przeszliśmy rundę zasadniczą. W niedzielę widzimy się z Lesznem. Zapraszam wszystkich Państwa na ten mecz, ale zanim przejdziemy do tego meczu, dzień wcześniej, w sobotę, zapraszam wszystkich Państwa na Stary Rynek w Toruniu. Jak wiecie Państwo, klub oraz ja zaangażowaliśmy się w organizację pomocy dla zawodnika, dla Darcy'ego Warda. Promujemy stronę Get Well Darcy, która zajmuje się sprzedażą bardzo charakterystycznych fioletowych koszulek. W najbliższą niedzielę, wspólnie z tą stroną, o godzinie dwudziestej pierwszej na rynku Starego Miasta będzie możliwość posłuchania muzyki, ale również podpisania flagi dedykowanej Darcy'emu. Flaga zostanie wysłana do Anglii, ponieważ dzisiaj Darcy potrzebuje nie tylko pomocy finansowej, ale również pomocy a, takiej osobistej, takiej czysto ludzkiej, takiego czystego ludzkiego zainteresowania. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia w sobotę, godzina dwudziesta pierwsza, rynek Starego Miasta, a dzień później zapraszam na mecz z Lesznem. Dziękuję Państwu.